Hej, witajcie, ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy kolejny odcinek z Wiedźmina trzy Dziki Gon. No ja ten odcinek wam nagrywam w czwartek, tylko wiecie, kiedy wy ten odcinek dostaniecie, kto wie, to dopiero nie w poniedziałek nawet, bo szczerze doszłem do takiego wniosku, że ostatecznie będę wam zasyłać dwa odcinki, no może ewentualnie maksymalnie trzy odcinki na jeden dzień. Bo inaczej to nie da rady tego inaczej zrobić. Dlaczego tego nie da inaczej rady zrobić? Dlatego, bo, bo naprawdę rachunki za prąd są zbyt wysokie. Wczoraj ogólnie nocował u mnie mój brat, no u mnie i u mojej mamy, i on powiedział, że rachunki za prąd e, z ostatniego miesiąca, co no z ostatniego miesiąca, no właściwie no z tego miesiąca, co no z marca, tak, z marca, w sensie z marca rachunki, które przychodzą na kwiecień, bo my się wprowadziliśmy do mieszkania ósmego maja, e, to ogólnie te rachunki są zbyt wysokie. No i możemy popaść w bankructwo, jeśli tak dalej będzie, więc muszę jednak bardziej ten prąd oszczędzać, inaczej nie da rady na za komputer tego prądu no, trochę z zera, no to jednak nie mogę ten komputer mieć aż tak długo odpalony, więc no musicie mieć na baczności to, że przynajmniej te, no maksymalnie trzy, ale z reguły dwa filmy będę wyrzucać każdego dnia. No ale zawsze będziecie jakieś, jakieś filmy dostawać, więc no jest to o tyle spoko, tak, zawsze jakieś filmy będziecie dostawać, nie będzie tutaj takiej sytuacji, że któregoś tam dnia się nic nie pojawi, no chyba że ewentualnie byłaby taka sytuacja, że e, przez długi czas na przykład jakbym nic nie nagrywała, no ale na, na chwilę obecną się na szczęście taka sytuacja nie zanosi. Choć z drugiej strony i tak jeszcze mam kurde te filmy z Life is Strange dwa e, do wrzucania, które ja nagrywałem. Są to jeszcze te filmy z Life is Strange dwa z tych epizodów. Ja to w sumie dawno temu nagrałem, a jeszcze do tej pory tego nie wrzuciłam, więc tylko też się będę musiała za to zabrać.
Słyszałeś, że u Adriana ziemia garnki rodzi? Jak?
No bo co bądź na chwilę obecną nagrywam tego Wiedźmina trzy, tylko tak jak mówię, no wy tego Wiedźmina trzy dostaniecie, no bo tak obstawiałem, że no w niedzielę może dopiero, bo faktycznie ja nie mogę za bardzo przesadzać z tymi filmami, no teraz tak zdałem sobie sprawę z tego, że nie mogę za bardzo z tymi filmami przesadzać. No i nagrałem teraz Wiedźmina trzy, ogólnie dzisiaj będę gry nagrywać. Też jest, dzisiaj jest taka sytuacja, że moja mama do pracy wysła o... Znaczy wysła, no właściwie mój brat ją zawiózł tak w pół do dziewiątej i ona zaczęła pracę od dziesiątej, no ale ja, ja jeszcze z bratem byłam w sklepie e, kupić picie, e, no i dopiero teraz od jedenastej zaczynam nagrywać, więc e, nie wiem ile filmów tam dzisiaj rada nagrać, obstawiam tak cztery być może maksymalnie, nie więcej, dlatego magnetofony dzisiaj nagrywać nie będę. E, jutro nagram magnetofony, bo jutro moja mama ma też iść do pracy, no oby poszła faktycznie. E, I tak, no ona ma bardzo wcześnie wyjść do pracy, bo tak w pół do ósmej, więc naprawdę jutro będę wcześniej nagrywać. Kurde, tylko jedyne co mnie niepokoi to to, że będę miała problem z tym, żeby ją tam wysłać do tej pracy, bo ja też muszę wysyłać w sumie, bo z nią jest taki problem, że Ona ma problem z tym, żeby wstać, no ale w sumie dla mnie to też e, takie wstanie aż tak wcześniej i żeby też być obudzoną, no dla mnie to jest nawet problem, więc... No będzie mały problem jutro, no ale mam nadzieję, że uda mi się to jakoś ogarnąć.
Dom jest kompletnie zniszczony, ale magiczny krąg wytrzymał. To mi wygląda na zamknięty portal. Może otwiera go jeden z przedmiotów należących do Eramasa.
Zamknięty portwa, portal. Trzeba jakoś ten portal otworzyć. W ogóle chwila, bo tutaj mi się wydaje, że chyba jest jakaś część z rysunku. Z czego ja dobrze pamiętam, tak mi się wydaje. No i z tego powodu chciałabym się tutaj na chwilę rozejrzeć, bo tak mi się wydaje, że tutaj jest jakaś część rysunku. I skoro już tutaj jestem, to nie chciałabym e, tego olać. Wiecie, żeby już nie było takiej sytuacji, że musiałabym się tutaj znowu wracać. To już wolę się tutaj faktycznie rozejrzeć. Hmm. Tutaj to są schody, może na górze faktycznie będzie ten rysunek. O! Jest! Ulepszono zbroję wiedźmińskiego cechu kota, no proszę. Tylko właśnie ulepszona... Co nie dobra, no mamy zbroję. To dobrze w sumie. Ostatni zapisek czarodzieja Eremasa. Łowcy od kilku dni kręcą się w okolicy. Oczywiście już wcześniej i wiedziałem, że się pojawią. Wizja po aromatycznym Limburgerze była bardzo wyraźna, ale muszę zaryzykować i zostać, i zostać tu jeszcze kilka dni. E, sery weszły w decydującą fazę dojrzewania i przetransportowanie ich w ogóle nie wchodzi w grę. Pracowałem nad tym przepisem przez czterdzieści lat i wolałbym zginąć, niż się teraz poddać. Na wypadek, gdybym nie był w stanie wywróżyć i uprzedzić atak łowców, pozostawiam mój skarb najcenniejszemu śmiałkowi, który będzie w stanie go odnaleźć. Oby nagroda ta zainspirowała go do kontynuowania mego dzieła i podążania ścieżką najwybitniejszych tyromantów Geoffreya Mustera, Avena Vieux, Bolgora oraz Erika Stitona. Aha, no czyli on był tym e, tyromantem, czyli sery lubił. Robił sobie sery. Dobra, to sprawdzić te jego skarby.
Ależ tu cuchnie.
Trzeba zdecydowanie wziąć kota.
Smród starego sera. Wygląda na to, że Eramas był tyromantą.
No, czytaliśmy o tym, Geralt. Będzie trzeba, kurde, jakoś ten smród ominąć.
Z czego Eramas robił ten cholerny ser? Lepiej uważać.
No, właśnie, dobre pytanie, z czego? Z, z jednej strony to jest dobre pytanie, a z drugiej strony, no nie wiem, czy Chciałbyś wiedzieć, Geralt, i co ja bym chciała wiedzieć? Nie wyobrażam sobie, jak to teraz musi śmierdzieć. Naprawdę. Dobrze, że my tego nie czujemy.
Vesemir się uśmieje, jak mu opowiem, jak zmagałem się z serem.
Co?
Dalej nie może mnie spotkać nic gorszego.
Będziesz miał co opowiadać Vesemirowi. No, Geralt nie lubi z portali. Przeszukaj lochy Aramasa. Eramasa, Aramasa, Eramasa chyba. Mi się Scott końca niestety. Kurde, najgorsze to właśnie chodzenie w takich ciemnościach, gdy oczywiście na dworze świeci słońce. No, a u mnie obecnie świeci słońce na dworze, jest u mnie bardzo ciepło. To niekoniecznie jest takie fajne. No ale dobra, no. Teraz się już zbliżają was te ciepłe dni, kiedy faktycznie no będzie cieplej. Figurka byka, notatki czarodzieja Eremasa. Wizja ustabilizow- ustabilizowała się i oto przez lekki, jakby księżycowy opar ujrzałem czterech książąt, każdy konno i zbrojno. Pierwszy miał rumaka koloru mgły, drugi koloru siarki, trzeci czarnego otchłań, a czwarty kucyka. I ujrzałem fontannę, zdrój czysty, a książęta nie pili z niego, bo im zakazano. I nadleciał ptak rajski, rubinowy, złocisty i usiadł na gałęzi drzewa, a drzewo miało rąk tysiąc i czterdzieści. Zaczerpnijcie ze źródła, powiedział ptak, ale oni wskazali na krwawe łzy słońca i nie, za i nie zaczerpnęli. I oto nastąp zastąpiła dziewica czysta, z piersiami odsłonien odsłoniętymi, niezbyt dużymi, jak dojrzałe lipcówki, rumiane, a twarde. Potem nos mi się przyzwyczaił i wizja się rozwiała. Jutro spróbuję rozpieczętować ten długo dojrzewający od genno myworta. Ma być ponoć wytrawny, głęboki, a lekko orzechowym, o lekką orzechowym posmaku. Hmm, zobaczymy.
Muszę powiedzieć Lambertowi, że mglaki są odporne na smród starego sera.
O, glaki. Moja zmora, jak ja tych glaków nienawidzę. Używałem tych iluzji.
Serio, ósmy poziom, a i tak e,
Ktoś nałożył iluzję.
łatwo nie będzie ich pokonać. Wytrzymałe są. No kurde! Ale co, chwila, ta, ta iluzja mi też jest w stanie... Też jest w stanie mi ta iluzja zrobić krzywdę? No to, to, to jest chore w takim razie. Czemu iluzja jest mi w stanie zrobić krzywdę?
Powinienem użyć oka Nehaleni.
No, Geralt, najpierw to się musimy rozprawić z Glakiem. Cholerne iluzje, ja pierdzielę. Dobra, musimy jaskółkę wziąć. Pal się! No te mglaki to jest po prostu koszmar, jakiś nienawidzę mglaków. Cholernie irytujące stworzenia. Dobra. Załatwione. Dobra, czyli tutaj musimy użyć oka. No i co mi to daje? Aha, mamy tutaj jakieś skarby. No dobra. Teraz do sprzedania, ale okej. Kolejny portal.
To miejsce wygląda na skarbiec. Powinienem się tu rozejrzeć.
Trzeba jakoś e, dezaktywować magiczną barierę. Hmm.
Magiczna bariera nadal działa. Muszę znaleźć sposób, żeby ją wyłączyć.
Tutaj chyba trzeba użyć igni.
Ktoś nałożył iluzję.
No bariera dalej jest. Może zaraz tego znaku z... A! Dobra, udało się.
Wyłączyłem barierę.
Figurka węża.
Jeśli ten miecz jest tak samo zabójczy jak sery Eramasa, to warto go wziąć. Chyba nazwę to ostrze Ementale.
<laughs> Mentaler. No dobra, to zrobiliśmy tą misję. Okej. No teraz jakoś się będzie trzeba stąd wydostać. Co mamy całą drogę wracać? Jakoś mi się to nie uśmiecha.
Kurde, a nie mogę... Nie mogę sobie zrobić skrótu, tylko się muszę całą drogę wracać. Jakoś nie, nie, uśmiech, nie uśmiecha mi się wracać całą drogę, wolałbym skrótem pójść. Ale coś czuję, że chyba tutaj niestety będziemy musieli całą drogę wracać. Co mi się wcale nie uśmiecha, no ale dobra, rozejrzymy się tutaj jeszcze, bo może znajdę jakieś alternatywne wyjście stąd. O! Dobra. No to się udało.
Świeże powietrze. Nareszcie.
No, na całe szczęście, ale dobra, musimy y, pomedytować, y, żeby mi ten kod zniknął. Dobra. No to dosyć szybko udało się to zadanie wykonać. No teraz zobaczmy ten miecz, to pewnie będzie gorszy. Nie, ej, nie jest gorszy, jest lepszy. I proszę bardzo, aż ulepszenia. No to kurde, bierzemy w takim razie. Co prawda chwila, bo mama, my mamy... Chwila, my mamy, no właśnie, my mamy stalowy miecz. W ogóle będę musiała to e, zostawić w skrytce i za chwilę to zrobię. Zostawimy w schowku te miecze. Ale ten miecz jak najbardziej jest lepszy i sobie go ulepszymy teraz. Dobra. E, szansa na podpalenie, bierzemy. Moc znaków, bierzemy. Szansa na zatrucie, szansa na zamrożenie. Dobra, i teraz tak. E, gdzie tutaj jest teleport? Bo bym się teraz udała do Zoltana. I u Zoltana bym mm, wreszcie w schowku schowała ten rysunek z koło gryfa. No nie będziemy go sprzedawać oczywiście. No i co mamy? czternaście minut, więc, więc jeszcze jakieś zadanie można by było zrobić.
Gadanie.
Dobra, i teraz tak. Chowamy to. W sumie to też możemy schować. To chowamy, to chowamy, to chowamy, to chowamy, to chowamy, to chowamy. I teraz tak. E, tutaj stalowy miecz wiedźmińskiego cechu gryfa, to chowamy. O kurde, ten miecz srebrny jest lepszy. To chwila. Ja sobie ten miecz srebrny wezmę również.
Szansa na osłabienie. Moc znaków. Szansa na zamrożenie. Przyrost punktów adrenaliny. To się może przydać. Szansa na, na zatrucie, szansa na wytrącenie z równowagi, szansa na osłomienie, yy, przebicie pancerza. Dobra, i schowamy sobie yy, srebrny miecz wiedźmińskiego cechu gryfa. Dobra. I teraz tak, za co moglibyśmy się ewentualnie zabrać? Co my to jest, co mamy do zrobienia? Mamy wyścigi. Mamy miejsca partnerstwa, tego na razie nie zrobimy, tego też nie zrobimy. No tutaj nam zostały wyścigi jeszcze, na, na razie bym porobiła... Chociaż kurde, ej dobra, wiecie co, fabułę trzeba zrobić, kurde, w końcu, bo patrzcie. siedemnasty poziom, my mamy poziom... Yy, a co to jest dwunasty poziom, a my mamy siedemnasty poziom. Ja to zadanie za chwilę będę miał wysadzone. Dobra, to wiecie co? My chyba fabułę będziemy robić jednak. Albo ewentualnie ten rysunek z koło kota. Hmm. Może bym spróbowała ten rysunek z koło kota odnaleźć. Żeby to było zrobione. No może to nie będzie znowu aż tak trudne.
Kolejny przybłęda z Temerii. Gdzie?
No tylko tutaj patrzcie, jest ulepszenie miecza srebrnego. Ulepszenie miecza srebrnego, a nie znalezienie samego miecza, co mi się nie podoba, bo to jakby świadczy o tym, że bym musiała mieć jeszcze... E, normalnie miecz z tego kota, ale nie mam tego mieca. Tak jakbym w ogóle go nie znalazła w schematach.
O! Czy ten czarodziej akurat w moim zaułku musiał się wybuchnąć? Dopiero wałachę wywiesiła, a od nowa.
Hmm. Tutaj gdzieś ten rysunek miałby być najwyraźniej. Ale to chyba z drugiej strony trzeba obejść.
Widzicie to, co ja?
A! Ej, uważaj!
Nienawidzę królestwa.
Hmm.
Czego tu?
Dobra, chwila, tutaj jest wejście na górę. Chyba tutaj by ten rysunek z koło kota był.
No niby mi pokazuje, że poniżej. No tak, niby poniżej jest tutaj w rzeczywistości. Mamy to. Dobra. No to jest e, schemat na ulepszenie butów. No tylko to będzie gdzieś dalej. Dobra, trzeba by było się tepnąć.
O, wątło wyglądasz.
Higiena rasowa jest w tym mieście na tym samym poziomie, co higiena osobista jej mieszkańców.
Nieświeże mięso zeżarłeś.
Tak myślę, że to będzie znowu taki trochę krótszy odcinek z Wiedźmina. W ogóle chyba z Wiedźmina jednak też będę trochę krótsze odcinki nagrywać. Żeby mi się znowu aż tak długo te odcinki nie przesyłały.
Tam ta ra ta ta ra ta ta ra.
No pod... Co, co ta potka robi? Co wy to widzieliście? Co wy widzieliście, co ta potka robiła?
No.
W tej jaskini. Ten rysunek będzie, tylko teraz mam nadzieję, że nas tutaj żaden potwór nie zaatakuje.
Warto się tu rozejrzeć.
Bo jak zaatakuje, to będzie problem. Dobra, weźmiemy tego kota.
Na krewę! Tak wam się w mroku oczy świecą, żem w pierwszej chwili pomyślał, że jaszczur idzie.
Jak wielkie było to, co was zaatakowało?
A to jest to zlecenie do zrobienia.
No przecież nie przecisnęłoby się tu. Ogromne było bydle, a zębiska miało, że uuu, ledwośmy uciekli.
Ciekawe, czy tamtych kupców dorwał. Należało im się, kurwim synom.
Teraz najpierwsza rzecz to się stąd wydostać. Mistrzu Wiedźminie, pomożecie nam?
Kurde, no my tego zlecenia nie zrobimy na razie. To jest, to jest na zbyt wysoki poziom.
Opowiedzcie, co się tu stało.
Kupcy wynajęli nas niby to dla ochrony na szlaku. Aniśmy się nie obejrzeli, a ci nas cap i związali powrozami jak barany.
Po co?
A to nam zaraz akuratnie wyjaśnili, żeśmy są teraz konieczne ofiary na rzecz postępu i handlu.
I dlatego nas zostawią przy wozie potworą na przynętę. I rzeczywiście, przyleciał taki wielki jaszczur, jak na zawołanie.
Potwory musiały się nauczyć, że tym traktem przewożone są zapasy dla wojska.
Ano umny był. Od razu nam odciął drogę tak, że tu musieliśmy wleść. No a biedny Tomił nie zdążył.
Zajmę się potworem. Wiwerny często próbują zagnać ofiary w pobliże gniazda, więc pewnie nie będę musiał szukać daleko.
My tu poczekamy, co by nie przeszkadzać.
No to jest to zlecenie do zrobienia, ale na razie tego na pewno nie zrobimy, nie ma sens.
Wiwerna królewska, ależ mi się poszczęściło.
Teraz tego zlecenia na pewno nie zrobimy. Dobra, mamy to. Na razie tego zlecenia nie zrobimy, bo jest na zbyt wysoki poziom, więc wychodzimy stąd. Eee... No to moi drodzy, myślę, że pociągniemy jeszcze trochę fabuły do przodu. Geralt zszedł do łaźni z duszą na ramieniu. Wiedział już wtedy, że planowałem obrabować skarbiec Dzikiego Ravena i że od tego czasu słuch o mnie zaginął. Musiał wypytać go o moje losy, nie wzbudzając przy tym podejrzeń. To nie było łatwym zadaniem, bo choć Geralt był świetnym wiedźminem, to aktor z jego żaden. Dobra, to teraz chwila. Eee, no tutaj mam taki najbliższy teleport, tam pojedziemy. No i się tepniemy do Nowigradu, no i rozpoczniemy to zadanie. Żeby odcinek znowu nie był aż tak krótki. Ja mam nadzieję, że przynajmniej do odcinek z Cyberpunka mi się uda dzisiaj nagrać. Nowy. Tak, mam nadzieję, że przynajmniej cztery filmy by mi się chociaż udało nagrać dzisiaj. Z Wiedźmina, z Cyberpunka, z Batmana, potem jeszcze z Cyberpunka. No, a My Little Pony to akurat już stwierdziłem, że będę jutro komentować. Jutro e, ma mojej mamy nie być, teraz ma iść do pracy, więc jutro My Little Pony mam nadzieję na pewno skomentuję. Pamiętam, że kolejny odcinek z My Little Pony to będzie odcinek z Applejack. I to szczerze mówiąc nie będzie zbyt fajny odcinek, jak ogólnie lubię Applejack, tak niestety kolejny odcinek to będzie jeden z jej gorszych odcinków, a dlaczego? E, no... Znaczy, ten kolejny odcinek tak trochę... Mm,
Teraz to nawet do cyrulika strach pójść. A nuż go.
przedstawia to, jak bardzo Applejack boi się tego, że mogłaby kogoś stracić z rodziny, ale sposób, w jaki się będzie zachowywać w tym odcinku.
Kiedy ostatni raz byłeś łysy?
No jak ogólnie Applejack lubię, jak ogólnie jest to moja ulubiona message, tak jej zachowanie w kolejnym odcinku będzie straszne. Ale to już akurat wyjaśnię w trakcie komentowania tego odcinka. Dobra, Dijkstra, mamy do pogadania.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Słuchaj, wiesz może, co się stało z Jaskrem?
To samo, co ze wszystkimi, którzy nadepną juniorowi na odcisk.
To znaczy?
Siedzi otoczony hurysami, które karmią go pasztecikami ze słowiczych języków i poją młodym winem.
No, Geralt, co się mogło z nim stać? Leży pewnie na dnie Pontaru razem z tą swoją mandoliną.
Lutnią.
Jak dla mnie, to może sobie tam gnić i z waltornią w dupie.
No, on się nie lubi z Jaskrem.
Ty nie masz przypadkiem z Jaskrem na pieńku?
Oczywiście, że mam.
O co poszło?
Widzisz, Jaskier wydał ostatnio sonet, gdzie w drugim tetrastychu są rymy parzyste zamiast okalających. Wyobrażasz sobie? Sam rozumiesz, że jako konesera poezji głęboko mnie to oburza. Nie daruję mu.
Pytałem poważnie.
Poważnie to brak mi czasu, żeby przejmować się twoim kumplem żigolakiem. Mam własne problemy. A ty mógłbyś mi pomóc. A wtedy ja mógłbym na przykład popytać o Jaskra. Ustalić, co dokładnie się z nim stało.
Jak ja uwielbiam to poczucie humoru Dijkstry.
Rozumiem, że poza tym mi jeszcze zapłacisz.
Nic za darmo, co? Ciekawe, czy byłeś taki wyszczekany, jak cię Emhyr najmował.
On o tym wie, oczywiście, że on o tym wie.
Kto ci to powiedział?
Jak to kto? Emhyr. Ha, ha, ha. Nie zdradzę ci przecież imion moich informatorów. To by było kurewsko nieprofesjonalne. No ale dość ploteczek. Tak, zapłacę ci, zapłacę. To jak? Mogę na ciebie liczyć?
Jak ja naprawdę uwielbiam Dijkstra, serio, no Dijkstra to jest jedna z najlepszych postaci w tej grze.
Może ci pomogę. O co chodzi?
Zamiast mówić, wolę pokazać. Obraz jest wart tysiąca słów i tak dalej. A, no i zdajesz sobie sprawę, że jeśli wygadasz, co tu zobaczysz, zarobisz kosę pod żebro.
Tak zakładałem.
Świetnie. Ostatnia prośba, a właściwie polecenie. Nie wyciągaj miecza z pochwy, o ile nie poproszę.
No okej.
Proszę za mną.
Dobra. Zakończymy sobie w tym miejscu odcinek. Tak wiem, znowu taki trochę tak krótszy, ale po prostu stwierdziłam, że tym razem będzie krótszy odcinek, bo teraz naprawdę pociągniemy fabułę do przodu, już wolałbym to zostawić sobie na kolejny odcinek. Więc kończymy w tym miejscu, jeśli odcinek wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. To będzie na tyle. Bywajcie!